Siemanko, z tej strony Alexinio, przed wami przewidywania siedemnastej kolejki Premier League, która rusza już dzisiaj i mam nadzieję, że będziecie to z przyjemnością oglądać, ponieważ zaczynamy serię odnośnie Premier League i będę gdzieś starał się na bieżąco wrzucać o lidze angielskiej jakieś materiały, na ten kanał oczywiście. Serię z Mundialem już zakończyliśmy ostatnim filmem o największych rozczarowaniach, jeżeli chodzi o poszczególnych zawodników. No a my możemy sobie przejść już do siedemnastej kolejki Premier League, którą rozpoczniemy spotkaniem Brentford z Tottenhamem. Oczywiście na stadionie Brentford. Jest to pierwszy mecz tej kolejki, który rozpocznie się o trzynastej trzydzieści na Brentford Community Stadium. Myślę, że może być to bardzo ciekawe spotkanie. Przewiduję gdzieś wyniki w procentach, nie będą stricte wyniki jeden do zera, dwa do dwóch czy trzy do trzech, tylko w procentach i w tym wypadku przewiduję pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu procent dla Brentford. Dlaczego? Bo uważam, że zespół ten może sprawić bardzo dużo niespodzianek w tym sezonie. Już to udowodnił na przykład w meczu z Manchesterem United, że są naprawdę niezłą ekipą, jeżeli chodzi o grę z topką Ligi Angielskiej. Mało tego, niewielu zawodników im wypada. Wypada tylko Strakosha, Ajer, Hickey i Baptiste, który jest wątpliwy. Z kolei jeżeli chodzi o Tottenham, na pewno wypada Richarlison, nie wiadomo co z Romero, który wrócił oczywiście z mundialu, no bo wygrał z Argentyną złoto. Wątpliwy występ też jest Spence'a i Lucasa Moury. Oczywiście wszystkie te dane będą odnośnie zawodników pochodziły z SofaScore. No i gdzieś tam uważam, że to Brentford jest w stanie sprawić niespodziankę z tym, w tym meczu oczywiście. Zespoły wracają z okresu przygotowawczego, tym bardziej te zespoły, które nie wysłały tak dużo zawodników na mundial, myślę, że mogły lepiej ten okres przepracować, gdzieś bardziej popracować nad tymi fragmentami, które trzeba było poprawić. No a te zespoły, które gdzieś straciły zawodników z racji mundialu, no to poniekąd tracą, no bo nie mogli z nimi przepracować tego okresu, ale też gdzieś zyskują, no bo ci zawodnicy nie wypadają z rytmu meczowego, tego bardzo ważnego rytmu meczowego. No oczywiście tu gdzieś mówię o tych zawodnikach, którzy zaszli dalej niż faza grupowa. No i tutaj jest tak w wypadku na przykład Romero. No ale też oczywiście nie wiadomo co z Llorisem. Mimo wszystko stawiam w tym meczu na Brentford, a następnym spotkaniem siedemnastej kolejki jest Southampton kontra Brighton and Hove Albion. Oczywiście to spotkanie odbędzie się w Southampton o godzinie szesnastej na Saint Mary's Stadium. No i w tym wypadku uważam, że faworytem tego spotkania będzie Brighton. pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu również. Tylko że tym razem na korzyść gości. Myślę, że De Zerbi Ball będzie bardziej konkretne niż nowa miotła Nathana Jonesa w Southampton. Mimo to były trener Luton Town, z którym prawie awansował do Premier League w zeszłym sezonie. Niewiele tam zabrakło.
Może dużo wnieść do Southampton ten trener. Zagrał dopiero tylko jedno spotkanie i było to spotkanie z Lincoln City w E F L Cup, wygrane dwa do jednego i w Premier League jedno spotkanie przegrane z Liverpoolem trzy do jednego. Także gdzieś wejście do Premier League miał na pewno ciężkie, ale jeżeli chodzi o okres przygotowawczy, wydaje mi się, że mógł go dobrze przepracować. Wypada z jego zespołu tylko Livramento na ten, na ten mecz, wątpliwy występ Lariosa, Lavi i Walcotta. Z kolei w Brighton no, brakuje McAllistera, Modera oczywiście, Welbecka i Webstera według SofaScore. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Daje te pięć procent czy nawet dziesięć procent więcej Brighton z racji właśnie na trenera De Zerbiego, który już pokazał, że w Brighton może dobrą robotę po Grahamie Potterze wykonywać i uważam, że będzie ją kontynuował. Wiadomo, Brighton to jest klasyczny przeciętniak Premier League, ale mają siódmą lokatę, dwadzieścia jeden punktów, z kolei Southampton ma dziewiętnaste miejsce i dwanaście punktów, także święci muszą zbierać te punkty. No, Brighton jest tym kandydatem do zabrania oczywiście ich, im punktów, no ale to Brighton też może tak uważać o Southampton, że to jest ten zespół, na którym mogą zebrać punkty. Mimo wszystko stawiam na Brighton. No a my przechodzimy do trzeciego już spotkania. To spotkanie jest również o szesnastej w sobo-, nie w sobotę, tylko dzisiaj. Wiadomo, no, kolejki zawsze się kojarzą z tym, że gramy w weekend, no ale tutaj gramy dopiero w poniedziałek, taki dzień jaki mamy dzisiaj, dwudziestego szóstego grudnia. No i mamy Leicester City kontra Newcastle United. Wydaje mi się, że o tej godzinie szesnastej, no bo tam mamy taką mini multiligę wręcz bym powiedział, bo aż cztery spotkania o tej godzinie będą rozgrywane. Także to jest to najciekawsze z tych czterech spotkań. Uważam, że zdecydowanym faworytem tego spotkania będzie Newcastle United. The Magpies są po prostu fenomenalne w tym sezonie. Trzecia lokata w Premier League, jeżeli chodzi o Newcastle United, jest fenomenalna po prostu. No, trzydzieści punktów, siedem punktów straty do przodującego Arsenalu, no to jest dużo, z jednej strony mało, z drugiej właśnie dużo, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało z biegiem sezonu. Eddie Howe wykonuje tam świetną robotę. No nie można tego powiedzieć o Brendanie Rodgersie, który zajmuje trzynastą lokatę i tylko siedemnaście punktów. No, Lisy mają swoje problemy finansowe od początku tego, kiedy ich już były właściciel zmarł w, w tym wypadku nieszczęśliwym helikopterem. No to gdzieś te Lisy mają te swoje problemy, ale jakoś sobie z nimi radzą, więc tutaj jak najbardziej szacunek dla nich, ale uważam, że osiemdziesiąt procent na wygraną Newcastle w tym spotkaniu po prostu jest. Newcastle jest zespołem w tym sezonie, który no naprawdę jest niewygodny dla każdego rywala, czy to topka, czy to ten dół tabeli, czy to ci przeciętniacy, na których łatwo się gdzieś przewrócić. No Newcastle po prostu w tym sezonie jest fenomenalne. Nie straciło tak wielu zawodników, jeżeli chodzi o mundial. Wykluczony z grania jest Emil Krafth i Paul Dummett, wątpliwy występ Aleksandra Isaka. Z kolei jeżeli chodzi o Leicester, no to wykluczony jest Justin, Bertrand i Pereira. Wątpliwy występ Jamesa Maddisona, który ostatnio pojawił się nawet w Sky Sports podczas zawodów darterskich, które odbywają się obecnie w Londynie. No ale wracając tutaj do piłki, no to uważam, że Newcastle jest zdecydowanym faworytem tego spotkania. No i uważam, że trzy punkty pojadą do północnej Anglii po prostu. A następnym spotkaniem są derby Londynu, jedne z pierwszych w tej kolejce, Crystal Palace Fulham. Zespoły na podobnym poziomie, Fulham dziewiąte miejsce dziewiętnaście punktów, Crystal Palace jedenaście, jedenaste miejsce dziewiętnaście punktów. Także no, zespoły o takiej samej zdobyczy punktowej, tam co prawda Crystal Palace ma jeden mecz mniej, no ale nie, nie zmienia to faktu, że te zespoły po prostu mają tyle samo punktów i uważam, że to spotkanie będzie bardziej na korzyść nikogo. Po prostu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, remis jest jak najbardziej możliwy w tym spotkaniu. Fulham lubi dużo strzelać, dużo bramek też tracić, yy, także ten mecz podejrzewam, że nawet może być otwarty. Patrick Vieira też gdzieś yy, potrafi zaskoczyć rywala ciekawą grą. Yy, jest to niezły trener po prostu. Na razie no, gdzieś ta jego praca w Nicei nie, powo- nie powodziła się. Tutaj gdzieś w Crystal Palace już to lepiej wygląda. No i zespół naprawdę ciekawy. Wypada tylko Ferguson, MacArthur i Guehi. Z kolei jeżeli chodzi o Fulham, wykluczony jest Kebano. Wątpliwy występ Mitrowicza, Kurzawy, Robinsona i Solomona. Wydaje mi się, że Mitro i tak zagra i nawet zdobędzie gola. No jeżeli chodzi o Crystal Palace, no to w ataku będzie raczej Odsonne Edouard, no i klasycznie Wilfred Zaha oraz Mike, Michael Olise. Więc derby Londynu tym razem moim zdaniem mogą być na remis. No a my przechodzimy już do kolejnego spotkania. No i mamy Everton kontra Wolverhampton. Derby, może nie dokładnie w tym słowa znaczeniu, ale derby po prostu dołu tabeli, no bo tutaj zmierzą nam się zespoły notujące siedemnaste miejsce, oczywiście chodzi o Everton i czternaście punktów i dwudzieste miejsce z dziesięcioma punktami notuje Wolverhampton. Także tutaj mamy derby dołu, derby dołu tabeli. Moim zdaniem w tym spotkaniu wygra Wolverhampton i dajemy im tutaj z mojej strony sześćdziesiąt procent na zwycięstwo, Evertonowi tylko czterdzieści procent. No dlaczego? Uważam, że Frank Lampard nie jest dobrym trenerem. Marnuje ten Everton, marnuje kolejny zespół i kolejny raz z Evertonem będzie walczył o utrzymanie po prostu, tak. No jeden punkt daje na razie im przewagę nad tą strefą spadkową, bo osiemnasty Nottingham ma trzynaście punktów. No i to gdzieś go na obecną chwilę ratuje.
Na pewno będzie go ratował Jordan Pickford w bramce, który no po raz kolejny zaliczył fenomenalne występy na mundialu. No i wydaje się, że obrona Holgate Tarkowski też może dać e, jakieś bonusy w postaci mało straconych bramek. E, Jeżeli chodzi o Wolverhampton, no to mamy Julena Lopeteguiego, który no jest po prostu nowym trenerem. Rozegrał na obecną, na obecną chwilę jedno spotkanie pod, pod wodzą Wolverhampton. Wygrał z Gillingham dwa do zera w E F L Cup. Mecz rozegrywany był dwudziestego grudnia, czyli sześć dni temu. Także już jakieś obeznanie z Wolverhampton może mieć i uważam, że efekt nowej miotły Wolverhampton może zadziałać i po prostu pokonają Everton na Goodison Park, no bo Everton będzie w tym spotkaniu gospodarzem. Ten mecz również będzie rozgrywany o godzinie szesnastej dzisiaj, dwudziestego szóstego grudnia, a my przechodzimy sobie znowu do kolejnego spotkania i tym spotkaniem jest już mecz Aston Villa z Liverpoolem o osiemnastej trzydzieści również dwudziestego szóstego grudnia. No i tutaj trzeba zacząć od Aston Villa, która wczoraj podjęła decyzję, dokładnie Unai Emery podjął decyzję, że Emiliano Martinez zostaje odsunięty od zespołu i praktycznie będzie sprzedany z Aston Villa za to zachowanie, które ukazał po zdobyciu statuetki najlepszego bramkarza na Mistrzostwach Świata. Chyba wszyscy wiedzą dobrze, o co chodzi, nie będę tutaj tego przytaczał zachowania. No i w bramce Aston Villa na dziewięćdziesiąt procent wystąpi Robin Olsen w tym spotkaniu, także yy, Szwed dostanie swoją szansę w tym sezonie dokładnie. Nie wiemy, jak mu pójdzie, ale myślę, że może uratować Aston Villa. To nie jest zły bramkarz. Parę razy już pokazywał w Premier League, czy w reprezentacji Szwecji głównie, że naprawdę ma czasami paradę na najwyższym poziomie. Z Aston Villa również nie wystąpi Carlos oraz Ramsey. Z kolei jeżeli chodzi o Liverpool, o ekipę Jurgena Kloppa, nie wystąpi Diaz, Firmino, Jota, Konate, Arthur Milner, wątpliwy występ Aleksandra Arnolda oraz Curtisa Jonesa. Także jest wiele osłabień tego zespołu. No i na ataku też będzie raczej musiał wyjść Darwin Núñez. Darwin Núñez, który nie popisał się w meczu z Manchesterem City, nie popisał się na mundialu w Katarze, także tutaj atak Liverpoolu będzie się na pewno głównie opierał na Mohamedzie Salahu. No i zobaczymy, jak Egipcjanin praktycznie samemu da sobie radę, no bo Darwin Núñez nie wygląda, żeby był w formie. No i może tutaj być mała niespodzianka, mimo to uważam, że Liverpool i tak będzie faworytem i gdzieś tutaj dajemy Liverpoolowi sześćdziesiąt procent szans na zwycięstwo, na zwycięstwo Aston Villa czterdzieści procent. Mimo to, że będą grać na Villa, Villa Park, Może to za wiele nie zmienić, Liverpool i tak pozostaje faworytem tego spotkania, ale wierzę w to, że Aston Villa jest w stanie sprawić tutaj gdzieś małą niespodziankę. No a my przechodzimy do kolejnego spotkania. Jest to spotkanie Chelsea z Bournemouth. Jest to spotkanie już, które odbędzie się dwudziestego siódmego grudnia we wtorek o osiemnastej trzydzieści. No i tutaj faworyt wydaje mi się, że też jest jeden. Jest nim oczywiście zespół z Londynu, czyli Chelsea. The Blues daje sześćdziesiąt pięć procent, The Cherries daje trzydzieści pięć procent. No moim zdaniem Chelsea po prostu z takimi zawodnikami no powinno wygrywać. Pod wodzą Grahama Pottera no było już troszkę lepiej niż podczas poprzedniego trenera, ale podczas oczywiście, gdy prowadził ten zespół Tuchel, ale mimo to nie ma tej stabilizacji. Wykluczony na pewno będzie Broja, czy Brocha, Chilwell, Fofana, Kante, Kovacic, Ziyech i Loftus-Cheek według SofaScore. Wydaje mi się, że Ziyech i Kovacic powinni zagrać w tym spotkaniu, ale no to już też zależy od Grahama Pottera. Wątpliwy występ jest Chukwuemeka. Z kolei jeżeli chodzi o The Cherries, wątpliwy występ Brooksa, Lermy, Kelly'ego, Neto, Pearsona, Taverniera oraz Rothwella. No ale mimo wszystko, jeżeli spojrzymy na zespół Chelsea, w ataku ma wystąpić Sterling, Havertz, Aubameyang, no to jest to gigantyczna siła rażenia. No jeżeli porównamy z The Cherries, gdzie mamy Kieffera Moore'a i Dominika Solanki, no to jest zdecydowana przepaść. No a jeżeli porównamy już samą obronę Reece'a Jamesa, Chalobaha, Koulibaly'ego, Cucurellę z Zemurą, Sensi, Mephamem i Smithem, no to tutaj faworyt rysuje nam się oczywiście jasny i klarowny, dlatego The Blues moim zdaniem powinno wygrać to spotkanie, ale The Cherries jest oczywiście w stanie zrobić niespodziankę. Chelsea zajmuje obecnie ósmą lokatę z dwudziestoma jednoma punktami, z kolei The Cherries ma lokatę czternastą i szesnaście punktów, także jak na Beniaminka jest to całkiem przyzwoicie. No i życzymy The Cherries, żeby się utrzymali w lidze, a my tym sposobem przechodzimy do kolejnego spotkania. Jest to spotkanie Manchester United z Nottingham Forest, które również odbędzie się dwudziestego siódmego grudnia we wtorek o dwudziestej pierwszej. No, The Devils na pewno będą chcieli wejść po tej przerwie z przytupem, ponieważ no, pozbyli się Cristiano Ronaldo. Gdzieś ten granat z szatni został rozbrojony, wyrzucony i zaczynają, powiedzmy tak w cudzysłowie, z czystą kartą, już bez niepotrzebnych zamieszek, afer, jakkolwiek to nazwiemy, po tym wywiadzie Cristiano Ronaldo, Ronaldo tak to nazwiemy, jego zachowaniach. Zwraca z mundialu Maguire w bardzo dobrej formie, po raz kolejny, jeżeli chodzi o reprezentację Anglii. Wraca Bruno Fernandes też z mundialu, który bardzo dobrze wyglądał, i Antony.
który też dobrze wyglądał. No oczywiście nie można zapomnieć o Varanie czy o Lisandro Martinezie, którzy zagrali w meczu finałowym i też wyglądali bardzo dobrze przez cały okres mundialu. Ich wy-, występ jest wątpliwy według SofaScore. Oczywiście wraca też Dalot, który jest wątpliwy. Wątpliwy jest również występ Harry'ego Maguire'a i Jadona Sancho, ale nie wydaje mi się, żeby ci zawodnicy, którzy wrócili z mundialu, nie zagrali. Wyjdą pewnie w pierwszym składzie i pokażą Nottingham Forest swoją siłę rażenia, bo daje Manchesterowi United siedemdziesiąt pięć procent na wygranie tego spotkania, Nottingham Forest tylko dwadzieścia pięć procent. No The Devils po prostu muszą to spotkanie wygrać. Nottingham Forest zajmuje osiemnastą lokatę, tak jak już wcześniej wspominałem, z trzynastoma punktami, także bardzo słabo. Manchester United piątą lokatę i dwadzieścia sześć punktów. Mimo to Nottingham Forest gdzieś tam po cichu się wygrzebuje z tej strefy spadkowej. No, przez większość czasu notowali ostatnią pozycję przez ostatnią część sezonu, przed tą oczywiście przerwą mundialową, ale udało im się przed tą przerwą gdzieś się wygrzebać troszkę wyżej. No ale mimo wszystko nie zagra w tym meczu najprawdopodobniej Niakate, Omar Richards, Kouyaté, Jankone, Dean Henderson, wątpliwy występ Gibbsa White'a i Hennessey'ego, który wrócił z mundialu dosyć szybko, no bo Walia nie wyszła z grupy. No ale to nie zmienia faktu, że nawet z tymi zawodnikami mieliby wielki problem z Manchesterem United, który rozegra to spotkanie oczywiście przy Old Trafford, czy na Old Trafford. Także no The Devils muszą po prostu to spotkanie wygrać, a my przechodzimy do następnego spotkania. Jest to spotkanie Leeds United z Manchesterem City, które będzie rozegrane dwudziestego ósmego grudnia o godzinie dwudziestej pierwszej przy Elland Road w Leeds. Także Leeds będzie gospodarzem tego spotkania. Zespół, który zajmuje piętnastą lokatę i piętnaście punktów, podejmie wicelidera tabeli Manchester City, który ma trzydzieści dwa punkty. No i wydaje mi się, że w tym spotkaniu faworyt też jest jeden, jest nim Manchester City z osiemdziesięcioma procentami, które im daje, dwadzieścia procent daje Leeds United. No The Citizens też muszą wygrać to spotkanie, jeżeli chcą gonić Arsenal. W tym meczu również nie wiadomo, czy wystąpi na przykład Rodri, Alvarez, Phil Foden, zawodnicy oczywiście, którzy wrócili z mundialu, ale mimo wszystko ja tu gdzieś obstawiam, że ci zawodnicy na spokojnie zagrają z Leeds United i to Leeds United po prostu pokonają bardzo pewnie, no bo to osiemdziesiąt procent dla Manchesteru City, no to nie jest z czapki wyciągnięte, tylko jest to zespół, który naprawdę bardzo dobrze wygląda. A jeżeli chodzi o Leeds United, nie jestem koneserem tej piłki, którą przedstawia Jesse Marsch. Nie lubię tego trenera po prostu, nie chcę być tutaj gdzieś subiektywny, ale trener, który dostał takie pieniądze na transfery i po raz kolejny będzie walczył z Leeds United o utrzymanie, no to nie jest dobry trener, tak? Pokazał też to w Lipsku. Fajny oczywiście miał okres w Salzburgu, ale no od tego czasu jest coraz gorzej. No i to Leeds United pod jego wodzą na pewno nie jest na takim poziomie, jak trenował je Ma- Marcelo Bielsa w pierwszym sezonie oczywiście jako Beniaminek. No i uważam, że Jesse Marsch po prostu marnuje potencjał tych zawodników Leeds United, ale no zobaczymy, może się mylę i utrą nosa faworytowi. A następnym spotkaniem, już ostatnim omawianym w tym, w tej zapowiedzi jest mecz kolejki Arsenal Londyn kontra West Ham United. Mecz oczywiście odbędzie się na Emirates Stadium. Jest to mecz, który będzie właśnie meczem kolejki, dlatego jest też na końcu zostawiony. Każdy mecz kolejki będzie jako ostatni omawiany, no i według mnie, tak jak mówię, jest to mecz kolejki. Wątpliwy występ w Arsenalu Reisa Nelsona, Gabriela Jesusa, Smitha Rowe'a, Zinchenki i Tomiyasuego. Tomiyasuego. Nelson i Jesus są wykluczeni według SofaScore. Także zobaczymy, no ale mimo wszystko, nawet bez tej piątki zawodników, Arsenal wygląda bardzo dobrze i bardzo groźnie. Przede wszystkim Bukayo Saka wraca z mundialu, który pokazał, że jest w formie na tym turnieju. Jest też Martin Ødegaard, jest Gabriel Martinelli, William Saliba czy Ramsdale w bramce. No to naprawdę można tutaj mówić o wielkiej sile rażenia. No ale młoty nie są oczywiście bez szans, no bo gdzieś tutaj zestawiam szansę na sześćdziesiąt procent dla Arsenalu, czterdzieści procent dla West Hamu. Wiadomo, faworyt jest tutaj na pewno Arsenal. No jest to jednak lider tabeli, trzydzieści siedem punktów, z kolei West Ham United tylko szesnasta lokata i czternaście punktów. Zespół Davida Moyesa na pewno notuje ten sezon poniżej oczekiwań. Jest rozczarowaniem, nie oszukujmy się. Liczyłem, że gdzieś West Ham będzie się bił tą Ligę Europy znowu, czy nawet gdzieś tam może zapuka czasami do tej Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o to top cztery, gdzieś tam czasami ktoś się potknie, oni tam skoczą, no ale tutaj mamy walkę o utrzymanie, jeden punkt przewagi tylko nad osiemnastym Nottingham Forest. Czy po tej kolejce się to zmieni? No zobaczymy, czy może na korzyść, czy nie na korzyść West Hamu. Ale uważam, że ten mecz na pewno będzie fajnie się oglądało, będą to derby, będzie mogło się tutaj wiele rzeczy zadziać, no bo to, tak jak mówię, są derby, a w derbach różne rzeczy się dzieją, wiemy to dobrze z naszego polskiego podwórka, ale tak naprawdę z każdego podwórka na świecie, gdzie jest mecz derbowy, tam jest inna atmosfera, tam są inne emocje i tam zawodnicy podchodzą do tego spotkania inaczej, ale mimo wszystko zespół Mikela Artety jest w tym spotkaniu faworytem. No a my sobie przejdźmy do podsumowania tabeli, żebyśmy sobie zerknęli przed tą kolejką, jak sytuacja wygląda w tabeli. Na dwudziestym miejscu Wolverhampton z dziesięcioma punktami, na dziewiętnastym miejscu Southampton z dwunastoma punktami, na osiemnastym miejscu Nottingham Forest z trzynastoma punktami, na siedemnastym miejscu Everton z czternastoma punktami, na szesnastym miejscu West Ham United z czternastoma punktami, na piętnastym miejscu Leeds United z piętnastoma punktami, na czternastej lokacie Bournemouth z szesnastoma punktami, na trzynastym miejscu Leicester City siedemnaście punktów, dwunaste miejsce Aston Villa osiemnaście punktów, jedenaste miejsce Crystal Palace dziewiętnaście punktów. Również na dziesiątym miejscu znajduje się Brentford z taką samą ilością punktów, czyli z dziewiętnastoma. Na dziewiątym miejscu jest Fulham, które ma też dziewiętnaście punktów. Na ósmym miejscu jest Chelsea, które ma dwadzieścia jeden punktów. Na siedemnastym miejscu jest Brighton and Hove Albion, które ma dwadzieścia jeden punktów. Szóste miejsce to jest Liverpool, dwadzieścia dwa punkty. Piąte miejsce to jest Manchester United, dwadzieścia sześć punktów. Czwarte miejsce Tottenham, dwadzieścia dziewięć punktów. Trzecie miejsce Newcastle United, trzydzieści punktów. Na drugim miejscu zespół Pepa Guardioli, czyli Manchester City, trzydzieści dwa punkty. No i lideruje nam Arsenal z trzydziestoma siedmioma punktami. Także mam nadzieję, że ta kolejka sprawi nam wiele emocji, wiele radości, Wam sprawi, kibicom. Piszcie w komentarzach, komu kibicujecie, komu też życzycie, żeby wygrał, może żeby przegrał. Także to by było na tyle. Cześć!